Witam na turnieju Dzieciaki kontra dorośli z zakresu wiedzy szóstej klasy. <laughs> Zespół pierwszy Mamuśki. Kontra Kruszyna i Machina.
Tak! Kruszyna!
I Machina!
A zatem będę czytać przeróżne pytania z zakresu wiedzy szóstej klasy. Kto zna dobrą odpowiedź, wciska brzęczyk. <laughs> By wygrać, trzeba odpowiedzieć na 10 pytań. Czytam pierwsze. Jak brzmi twierdzenie Pitagorasa?
Ja to wiem!
A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat, ludzie!
Punkt dla Kruszyny i Machiny.
Narka, babcie!
Dzyń, bam i mlaskacz. To klasyczne przykłady onomatopei.
Och! Prawie, no weź!
Wynik 10-0. Dzieciaki wygrywają! Do zobaczenia w następnej zażartej części turnieju z zakresu wiedzy klasy szóstej. Ej, ej, ej! Do nauki, Chicago.
Dobry mecz!
Tak, to był dobry mecz, to był dobry mecz, tak, dobry mecz. Nacieszcie się więc smakiem zwycięstwa, bo jutro zrzedną wam miny, gdy wygramy rewanż.
Rewanż?
O, więc chcecie rewanż? No my bardzo chętnie.
Pójdziecie na dno!
Dlaczego wciąż nas to spotyka?
Witajcie, kochani, w drugiej edycji turnieju Dzieciaki kontra dorośli. Lata 90. Pierwsza konkurencja. Podobno jest sztuką, ale nie uczy się jej od lat. <laughs> Pierwsza konkurencja. Przeczytać tekst napisany kursywą.
O, czytamy.
Wow, mamuśki prowadzą 5-0. Konkurencja pisania ręcznego to już chyba klasyk. Trudniejsza rzecz od przeczytania Beowulfa to własnoręcznie go przepisać. <laughs>
A, nie można na kompie!
I kolejna konkurencja. Wymień jak najwięcej numerów telefonu.
Ja tylko znam do mamy.
Ja znam tylko ni.
Przepraszam, co mówiłaś, co?
Ja znam tylko ni.
O, i nie znacie więcej? No co jest? A więc patrzcie i uczcie się, jasne? Stary numer domowy Chelsea 555 0197.
30 numerów później.
Jak? Jakim cudem mnie pani pamięta? A co chyba ważniejsze, dlaczego?
Lata 90., mała. Numer cioci Beb, 555.
Wygrałyście! Koniec!
Co? Wygrałyśmy? Naprawdę?
<laughs> Na tym kończymy dzisiejszy turniej druzgoczącym wręcz zwycięstwem mamusiek! Ej młodzi, ej młodzi, czas do szkoły. <laughs>
Wiecie co? Już zawsze będę was prosić o pomoc.
Ani się waż! Po to chodzicie do szkoły.